Hej wszystkim! Jakiś czas temu na mojego Instagrama do relacji dodałam taki post, gdzie wstawiłam okienko z pytaniem i tam zapytałam się Was, jaki film chcielibyście obejrzeć na moim kanale, no i podesłaliście mi naprawdę dosyć dużo propozycji różnych, ale jedna przykuła najbardziej moją uwagę, no bo w sumie natknęłam się już na to wcześniej na TikToku czy na Instagramie i jest to pomysł od Kreatywnej. Challenge z TikToka, twarz, postać podzielona na cztery części i każda z części rysowana w innym, chyba stylu, chodzi o styl. Mam nadzieję, że dobrze to zrozumiałam i właśnie o to chodziło. Także dzisiaj zabiorę się za rysowanie portretu na jednej kartce w tym samym miejscu, podzielonej właśnie tak na cztery. Z jednej strony będzie jeden styl, z drugiej drugi, na dole trzeci i na dole po prawej czwarty. Generalnie zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Ja naprawdę bardzo lubię tego typu challenge, wyzwania, więc z przyjemnością usiądę do tego rysunku i Was również zachęcam do wzięcia udziału w tym wyzwaniu i zapraszam też do zasubskrybowania mojego kanału, aby być z odcinkami na bieżąco. Pojawiają się dwa razy w tygodniu, a my myślę, że możemy już przejść do tworzenia. Zacznijmy od przygotowania szkicu. Do tych rysunków będę wykorzystywać mój szkicownik ze Strathmora z brązowymi kartkami, bo widziałam, że na wielu filmikach jest on wykorzystywany, ale też był z szarymi kartkami. Natomiast ja zabrałam się właśnie za ten z brązowymi. Wzięłam ołówek, co u mnie ostatnio jest y, czymś dziwnym, dlatego że przeważnie rysuję kredką wymazywalną, a tutaj stwierdziłam, że jednak ołówek będzie chyba lepszym posunięciem i szkicuję Fionę. Zdecydowałam się właśnie na tę postać, bo w sumie długo zastanawiałam się, kogo można by było tak narysować, a Fiona wydaje się być taka bardzo charakterystyczna, niespotykana, nie widziałam jej na żadnym z tych filmików na TikToku. Myślałam też trochę, żeby może narysować swój portret, ale już <laughs> kilka filmów no, poświęciłam temu, żeby narysować siebie w kilku różnych stylach. Więc taka Fiona wydaje się być tutaj naprawdę spoko. Także naszkicowałam ją ołówkiem i najpierw zrobiłam to tak, jak jest oryginalnie, czyli patrzyłam na zdjęcie i rysowałam, jak ona wygląda. Później będę to nieco przekształcać, jeżeli chodzi o dane style, a szczególnie o styl anime, bo <laughs> no tam będzie trzeba dosyć sporo zmienić. Kiedy wszystko już naszkicowałam, wstępnie wygląda Fiona tak, to zabieram się za dzielenie tego rysunku na cztery części. Staram się to zrobić <laughs> jak najbardziej prosto, żeby na górze były oczy, a na dole usta z nosem. Do tego przykleiłam sobie dookoła taśmę washi. Ona mi chyba tutaj najbardziej posłuży na tę dolną część i wydaje mi się też, że chyba jednak trochę za krótko <laughs> zrobiłam te rysunki w porównaniu do góry. No ale już nie będę rysować tej szyi, no bo tam nic ciekawego dalej nie ma. I w ten sposób mam przygotowany rysunek do dalszej pracy. W większości filmów na TikToku, zresztą będę Wam tutaj mniej więcej pokazywać co jakiś czas jakieś konkretne fragmenty, są cztery różne style. Jest to realizm, który właśnie zaczynam tworzyć. Jest również anime, cartoon i pop art. Ja z nich czterech skorzystam, jednak na kilku filmach również są jakieś tam dodatkowe. Niektórzy rysowali też w swoim stylu, niektórzy również w jakichś totalnie innych, ale te jakoś do mnie przemówiły. No i zaczynamy właśnie od realizmu, który jest tutaj taki, wiecie, że wyjdzie to chyba bardziej semirealizm, bo nie mamy tutaj prawdziwego człowieka, tylko właśnie ogra, <laughs> mamy zieloną twarz. Także no nie będzie to do końca realistyczne, ale staram się to pokolorować tak, jakbym chciała zrobić realistyczną Fionę. I każdy fragment rysunku robię kredkami, dodatkowo również wykorzystuję cienkopis, pisak czarny, biały żelopis, no generalnie tylko tym. Myślałam może nad tym, żeby wykorzystać również markery, ale stwierdziłam, że dobra, mamy tutaj kolorowy papier, ten barwiony, więc idealnie będą się na nim spisywać kredki. Wybrałam również do tego kredki Luminance, tak jak zresztą <laughs> chyba już zdążyliście zauważyć, one się bardzo ładnie blendują i w sumie dawno ich nie używałam. Kolorowanie Fiony na tym fragmencie było naprawdę przyjemne, ale muszę Wam powiedzieć, że na pewno najbardziej zajmujące. No tutaj spędziłam zdecydowanie najwięcej czasu niż w trzech pozostałych. Oczywiście w międzyczasie nagrywałam sobie też fragmenty na TikToka, więc na moim TikToku będziecie mogli obejrzeć osobno wszystkie moje podejścia do każdego stylu. Mam nadzieję, że jakoś ładnie uda mi się to pokazać. Lubię ten kolor papieru, dlatego że fajnie można podkreślić te jaśniejsze elementy typu użycie białej kredki. Jest tutaj naprawdę mega, mega opcją. No ale w sumie co tutaj więcej mówić? Realizm jest to coś, co no rysuję dosyć długo, chociaż miałam naprawdę sporą przerwę. <laughs> Zresztą mówiłam Wam o tym, kiedy rysowałam Johnny'ego Deppa. No ale jakoś tam mi wyszło i możemy przejść już do kolejnego fragmentu.
Następnym stylem jest anime. I anime też dużo razy już rysowałam, szczególnie w tych wyzwaniach Style Challenge. Za każdym razem w sumie robiłam na przykład Pokemony, jakieś odlotowe agentki, czy mm, księ- Czarodziejkę z Księżyca? Chyba tak. No i anime tutaj musiałam najpierw przekształcić ten szkic, no bo powiedzmy sobie szczerze, takich oczu w anime chyba raczej nie zobaczymy. Dodatkowo mam tutaj rozrysowane tak bardziej realistycznie włosy, a musimy je uprościć. W ogóle wszystko trzeba uprościć i jakoś tam wygładzić, tak pociągnąć delikatnie i do tego używam oczywiście cienkopisu w kolorze czarnym, bo trzeba zrobić jakieś kontury, żeby to dobrze wyglądało. I powiem Wam szczerze, że <laughs> rysowanie w ten sposób, czyli najpierw kładzenie cienkopisu, a później kolorowanie kredkami jest dla mnie trochę uciążliwe, dlatego że szczególnie mając te kredki Luminance, które są naprawdę kryjące, to kiedy najedziemy na taki line art, na taki obrys w kolorze czarnym, to możemy w bardzo łatwy sposób go zakryć. I <laughs> musiałam uważać, aby nie najechać na tę linię. No, niekiedy mi się nie udało, a później też nie chciałam tego poprawiać cienkopisem, dlatego że mógłby się on zapchać na tych fragmentach, gdzie mamy kredki. A więc to może jednak użycie białego papieru i markerów byłoby łatwiejsze i zresztą czasami można przeboleć i jakoś tam te trzy ostatnie fragmenty, w sumie <laughs> większość, no bo tylko realizm, do realizmu nie używałam cienkopisu, no trzeba było się troszeczkę pomęczyć. I wydaje mi się, że kiedy zakryjemy te części, które są dookoła, to to anime naprawdę przypomina Fionę. Później na sam koniec pozakrywam Wam wszystkie części, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak co wygląda w danym stylu. A na tę chwilę robię takie przybliżenia, żeby widzieć, jak co powstaje. I anime mamy już za sobą. Kolejny styl to ten bajkowy i ja tutaj napisałam cartoon, dlatego że, no tak jak Wam mówiłam, nagrywam na TikToka i robię to raczej po angielsku, więc już zostawiłam tę oryginalną wersję. I powiem Wam, że ten styl bajkowy jest w sumie chyba taki bardziej dowolny, bo pamiętacie, jak nagrywałam odcinki z rysowaniem znanych osób w, seria- w serialach animowanych, no to tam po prostu tych seriali było tak dużo, że chyba mam już trochę doświadczenia w każdej bajce, w każdym tym stylu. I najczęściej spotykany był taki, że był line art jedno taki liniowy, że on się nie pogrubiał i nie zwężał i dodatkowo wszystko pokolorowane było na jeden odcień, nie było tam żadnych cieni. Tak w sumie większość tych seriali animowanych wyglądała, starszych, może te właśnie, które są jakieś nowsze, robią bardziej trzy D, czy też trochę innym stylem, ale ja skupiłam się tutaj na takim zwykłym, czyli najpierw wyrysowałam sobie bardzo prosto obrys cienkopisem i później na płasko pokolorowałam kredkami i tutaj idealnie sprawdziłyby się markery i zdecydowanie szybciej by to poszło. Ale jako że stwierdziłam, że kredki będą dobrym pomysłem, no to już przy nich zostałam i nie wymieniałam ich tak samo, jak mówiłam Wam o tym, o tej kartce w kolorze brązowym. Gdyby był biały, myślę, że no bym się prędzej skusiła na te markery. No ale tak porównując w ogóle do góry, bo Wy chyba tutaj trochę jej widzicie, to jest zdecydowana różnica w kolorowaniu. Tutaj nie mamy żadnego cieniowania, a na górze mamy jego zrobione sporo i dosyć sporo odcieni użyte na konkretne części. No ale też Fiona jest naprawdę charakterystyczną postacią z tymi takimi czerwonawymi włosami i <laughs> zieloną skórą, więc jak najbardziej wydaje mi się, że jest do siebie podobna, mimo tego, że nie mamy tutaj oczu, tylko jedną część twarzy dolnej. I trzeci fragment rysunku mamy już skończony. Ostatnim stylem na dzisiaj, tak jak Wam wspominałam wcześniej, jest pop art. I tutaj mamy dosyć taki ciekawy zamysł, bo głównie jeżeli chodzi o pop art, to jest to naprawdę dosyć prosty styl. I w tym przypadku stworzyłam to tak, że wzięłam brush pena i no, pisaka i wyrysowałam takie kontury nierównomierne, bo są one właśnie nie takie jednostajne, tylko gdzieniegdzie jest trochę grubiej, gdzieniegdzie cieńsze linie. Więc stwierdziłam, że właśnie idealny będzie do tego brush pen, żeby grubszą linię stworzyć mocniej dociskając do papieru, a cieńszą lżej. W sumie nie ma tutaj jakiegoś takiego cieniowania, jeżeli chodzi o robienie tego cienkopisem, ale są dodatkowe elementy, które w pop-arcie są naprawdę charakterystyczne, czyli kropki albo też takie większe plamy. Na fragmencie Fiony zdecydowałam się na zrobienie tych kropek na buzi, czyli ciemniejszym zielonym stworzyłam kropki, które <laughs> no, wyszły, wydaje mi się, że w miarę okej, bo są one w ogóle tak stawiane bardzo gęsto, a cieniowanie na włosach stworzyłam jaśniejszym kolorem, jeżeli chodzi o takie płaty, w którą stronę te włosy się układają, czyli cieniowanie jest naprawdę proste, ale efektowne. W ogóle tutaj też mogłoby się fajnie sprawdzić zrobienie takich ciemniejszych kropek z tyłu za Fioną, jeżeli robiłabym jakieś tło realistyczne, animowane czy tam bajkowe, no bo właśnie te kropki dają tutaj dużo. No i może podsumuję to wyzwanie. Jestem do tego w sumie przyzwyczajona, bo już wiele stylów wypróbowałam na tym kanale i w ten sposób w sumie jeszcze tego nie robiłam, że mam jeden rysunek i z jednej strony, z drugiej, trzeciej i czwartej robię różne style połączone, tak żeby można było zobaczyć, jak ta postać wygląda w czterech różnych. Ogólnie efekt końcowy bardzo mi się podoba i właśnie możecie zobaczyć, jak wyglądają poszczególne elementy, fragmenty, jak to się prezentuje Finalnie i też zapraszam Was na mojego TikToka, gdzie na pewno dodam wszystkie filmiki z każdego fragmentu. Okej, w dzisiejszym filmie to już wszystko. Napiszcie mi, czy dałam radę, czy poradziłam sobie z tym wyzwaniem i jak Wam się podoba każda z tych części i w sumie możecie mi napisać, która jest Waszą ulubioną. I tak jak mówiłam, zachęcam Was również do wzięcia udziału w tym wyzwaniu samemu, aby się przekonać, jaka to jest frajda i zobaczyć, jakie są różnice między każdym stylem. I zapraszam Was też na mojego Instagrama i TikToka, aby być również częścią tych odcinków, proponować jakieś pomysły czy cokolwiek, kiedy tylko wrzucę właśnie takie relacje. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o piętnastej i w sobotę o dziewiątej. Także do zobaczenia i pa!